Siemanko, cześć, witam. Następny projekt soc. Lecę sobie właśnie tutaj na Drakeny Abo. Odpalamy Preya na Abo, dziesięć na dziesięć luta. No i zobaczymy, co tu wyjdzie. Tyle. Zobaczymy się, jak wydropię jakiś ciekawy item, nie? Zaoan Leksy, pierwszy item. Znowu Leksy. Zaoan Rope. Zaraz weźmiemy, tylko to zbijemy do końca. Armorek. Poszedł do backpacka, tak, już poszedł do backpacka. Następne legi. Tyk, i towerka jeszcze. Twice Slicer. I teraz soc. No nie, niestety nie. Ale chociaż slicerek jest. Summon Armor. Czy coś jeszcze? Trzy abo. Dwa nic nie dały i ostatni nic. Idziemy dalej. Armor. Coś jeszcze, coś jeszcze. Dwa abo. Nie ma. Niestety. Twice Slicer drugi. Spoko, spoko. Drakenki. O, kolejne drakenki. I armor. Helmecik. Pierwszy. Coś tu się zaczyna, coś tu zaczyna się dziać, bo tu drakenki, armorek legi dosyć szybko potem i tutaj helmecik znowu. Coś tu się zaczyna dziać. Trzeci Twice Slicer i w ogóle w tym samym miejscu chyba trzy wydropione, masakra. Kolejne drakeny. Summon Sword, pierwszy. Summon Rope. Summon Helmet. Helmet? Czy mi się przywidziało? To jest helmet. Gdzie ten helmet jest?
A dobra, jest. Już normalnie za dwadzieścia północ chyba powinienem już kończyć i iść spać normalnie. <laughs> Ale trzeba cisnąć. Dla widzów. Dla widzów trzeba. Helmecik. Helmecik. Następny. Y-Slicer. <laughs> Czwarty. W tym miejscu. Niesamowite. Ring of the Sky. Zakończył serię Terra Hoodów. Patrzcie, ile tego wyleciało. Masakra. Helmecik. I Lexy. Helmet. Nie wiem który, ale kilka ich wydropiłem już. Down rope. O Jezu. Gdzie to jest teraz? Towerka jest. Jakieś buty, no i jest i rope. Leksy. Wiecie co, widzowie? Zostało jeszcze chyba trzynaście minut preya. Ale ja sobie dokończę to kółko. Będę chyba się zawijał. Starczy mi, starczy mi, no. No już naprawdę końcóweczka została, więc chyba będę mógł sobie to odpuścić. I to by było w sumie na tyle. Zaraz ogarnę statystyki, ale tutaj zostało siedem minut, więc roluję. No i za chwilę wszystko będzie jasne, jeżeli chodzi o staty. Podsumowanie trzydziestego trzeciego odcinka, wszelkie statystyki zaktualizowane. Ponad jedenaście tysięcy abo zabite, tysiąc trzysta pięćdziesiąt jeden terra hoodów, sześćdziesiąt trzy terra hoody wydropione podczas tego hunta, sześć helmetów, to też dobry, dobry wynik. No i co? <laughs> Bawimy się dalej, czterysta dziewięćdziesiąt jeden abo zabite i będziemy próbować innym razem. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę, zostawcie suba i do zobaczenia. Cześć!